No miałeś trochę tych wyjazdów takich zorganizowanych. Powiedz, ile ich było i który był pierwszy?
Też jest dobre pytanie i ciekawe. Mogę powiedzieć tylko, że nawet nie pamiętam, bo miałem dużo takich wyjazdów do Francji, tutaj do Danii, ale to było ja to liczyłem po 3000, 4000 kilometrów. To były takie o wyjazd i przyjazd, czy tam po Niemczech. Ale taka jedna, ta wyprawa, która pierwsza, taka dłuższa, była do Hiszpanii, do Empuria Brava. Ze względu na to, że tutaj taki sklep ma mój kolega Niemiec. A jeszcze muszę zaznaczyć, że tutaj bardzo mało takich Polaków mieszka jak ja z Polski, co tu przyjechali. Ja większą, znaczy 100% można powiedzieć, mam styczność z Niemcami. I muszę powiedzieć, że ci koledzy są bardzo fantastyczni. Jeszcze nikt mi nie dogadał albo to, albo tamto, ale wracamy do pytania. I właśnie mi wyszywa taki tutaj kolega, co te kurtki tutaj, to wszystko, to jest wszystko wyszyte. To jest wszystko wyszyte. I tutaj jedną kurtkę mi wyszywał. I właśnie z tego sklepu. I oni skakali ze spadochronem w Empuria Brava. Wyprowadziło się trzy rodziny z Niemiec, tych Niemców, do Hiszpanii. I tam otworzyli swoje knajpy. Tam nawet też później Adam może nagrać, jak na fortepianie grają. I skakają ze spadochronów przez cały rok. Tam robią wesela ze spadochronu, Empuria Brava znane. I tam właśnie on też jechał, bo on skacze. Ten, co mi tu wyszywa, on tutaj też był w niemieckich komandosach, ja byłem w polskich komandosach. I właśnie on tam mnie zaprosił, mówi: Marek, przyjedź. No i tam ja przyjechałem. No to było Empuria Brava, no później tam Pireneje zjechałem. No i też trochę był koszmar, bo jak wracałem z tej Hiszpanii, tam byłem 3 tygodnie i wracałem przez Francję, bo wiadomo, całą Francję. I chciałem właśnie jechać tutaj na jeszcze, bo jeszcze miałem czasu dosyć dużo, bo biorę sobie zawsze więcej czasu A nawet jeden tydzień dłużej. Wiem mniej więcej, że mogę przyjechać to w 5 tygodni, a biorę sobie 6 tygodni. Raz, że na odpoczynek tutaj, a po drugie koszmar. Koszmar taki, że kiedyś, bo wojna druga światowa i jeszcze muszę powiedzieć wam, proszę, wojna się skończyła 85 lat temu. Tu nikt o wojnie nie mówi. My w ogóle nic nie mówimy. I proszę was, wojna się skończyła, zapraszamy wszystkich do Niemiec. Ugościmy tak z sercem, z chlebem, z solą, ze wszystkim, co mamy. Bo ja Niemcom, bo akurat mówiłem przed chwilą, że Niemców mam tylko za kolegów, oni wiedzą. Ja im opowiadam w tych klubach. Ja w jednym klubie jestem Black Death, to jest czarna śmierć, jestem już 35 lat, ale nie zrzeszony, bo ten klub jest 2 kilometry ode mnie i my się już poznaliśmy na samym początku, bo kupili działkę właśnie od znajomej mojej żony. I dlatego my się znamy, ja w tym klubie jestem cały czas. Dzisiaj właśnie też byłem tam i ten klub też był. Marek, Marek, Marek. No dobrze, no mam poważanie tutaj, respekt przez te kraje, które przejechałem. Wszystkie. Dlatego wojna się skończyła, proszę, już wojny nie ma i musimy żyć życiem tym, którym żyjemy. Zapraszam, nikt nie myślcie, że tutaj są źli ludzie. Wojna minęła, Hitlera nie ma, nikogo nie ma. Przyjeżdżajcie, zapraszamy. Od samym sercem.
Marek, może byś teraz opowiedział o tym wyjeździe ostatnim, który robiłeś, to był wyjazd do Kazachstanu. Ile przejechałeś kilometrów i jak daleko dojechałeś na wschód?
Ale może wrócę jeszcze, bo ja przeszłem na inny temat, co przepraszam, do tego wyjazdu, co byłem w Hiszpanii, jak wracałem przez Francję i nikt, bo ja weszłem, żeby wojny. I właśnie Francuzi, jeden hotel, widzą mój szyld, nie, nie, miejsca nie ma. <clears throat> Miejsce było, ale że ja z Niemiec nie ma. Drugi hotel, miejsca nie ma. Trzeci hotel, to dostałem taką cenę, że sam powiedziałem, że nie śpię. A już się ciemno robiło, a ja jadę już 1000 kilometrów. Czwarty hotel w górach, bo wjeżdżałem później na Szwajcarię, w Lauzanę, do góry. No u góry tam Lauzany, te jeziora. Ale już byłem tak zmęczony i wjeżdżam, ale mówi, nie ma miejsca. Ale ja mówię, nie, nie, nie. Ja nie Niemiec, ja Polonia. A Polonia, to miejsce jest. Motor mi schowali. Dostałem taki ładny nóż. O, siedź. Dostałem nóż. To nie zapomnę. Od tego szefa, co ma tą knajpę. Jak trzej muszkieterowie, taka piękna, z kamieni. <clears throat> Motor mi schowali.
Bo tam knajpa była tu, a tam 50 metrów dom mieszkalny. Tam mi motor schowali. Później do knajpy przyszłem i zamówiłem sobie coś do jedzenia, obiad. I przynosi litrową winę kelnerka. Mówię, ja nie zamawiałem, pod szefa. Później rano szef mi daje ten nóż. Widzicie, nieraz musiałem przez te kraje, które jechałem, bo się nawet Niemcy mnie pytali, musiałem wejść, że jestem Polak, a nie Niemiec. Tylko że we Francji się to zmieniło, bo to był taki rząd, tam turystów nie przyjeżdżało, ani tu, ani tu, ani tu, nie zarabiali, bo przez turystów są pieniądze. I rząd powiedział francuski, że ma to się skończyć, że wojna minęła i się polepszyło we Francji. Później byłem we Francji, było całkiem inaczej.
Może teraz byś opowiedział troszeczkę o tych zdjęciach, które tutaj masz, bo masz bardzo dużo zdjęć z tych wszystkich wypraw swoich. Może tak pokrótce, po kilku fotkach byś opowiedział co, gdzie byłeś.
No mogę powiedzieć, bo w zasadzie każde jedno prawie zdjęcie znam, dokładnie w jakim kraju byłem. Można nawet powiedzieć, o której godzinie. No były to ciekawe. Na przykład tutaj jest kiedyś Stalingrad, dzisiaj Wolgograd. Что tam ja w Rosji był. Что ja tam w Kazachstan jechał. Ja tam to tam oni duże robią w Rosji Denkmale. To jest Kazachstan, Nord Kazachstan. Musiałem Umweg jechać. To Umweg po niemiecku, po polsku jest kurwa. 1500 kilometrów objazdem, o, objazdem. I tu Nurżan nas przyjął. Nord Kazachstan. To zdjęcie jest w Afryce, Maroko. To w Maroko. To jest mój kolega Hells Angels. To w Baltyku, nad Morzem Polskim. To jest w knajpie w Woronieżu. Nie w Woronieżu, w Kaspisze Morze.
Kaspijskie.
Astrachań. W knajpie u takich bogatych motorowców. Nie bogatych, to już można powiedzieć mafia trochę. To jest u Gani z rodziny. Tam spaliśmy. To jak ktoś nie widział horyzont, to tu widzi horyzont. Jedziesz i jedziesz i jedziesz i ciągle wjeżdżasz do nieba, ale nigdy nie wjedziesz, bo ciągle jedziesz. A to jest 1000 kilometrów. I jedziesz i jedziesz. I nigdy nie wjedziesz. Prawdziwy horyzont. A prawdziwy horyzont zobaczysz tylko jak jest
Na morzu?
na morzu i jak jest płasko, bez zakrętów. To jest w Woronieżu, koło Paszki niedaleko Moskwy, czapka ruska, to jest moja żona. To zdjęcie jest Portugalii.
I tak wygląda twój motocykl załadowany.
Właśnie załadowany. Tak, tak załadowany.
No, bo to też trzeba pokazać, żeby tutaj widzowie widzieli, jak ten motocykl wygląda załadowany.
Portugalii. Tu muszę powiedzieć o Andrzeju trochę, dwa słowa. To właśnie mnie robił tego Big Doga, to jest na statku z Lofotów do Szwecji. To malował w Maroku, gościu ręcznie. To jest Polskim morzem. To jest też na statku, jak płynę do Danii. Tu mnie gościu przyjął, to jest w Kiel. Tu spałem w tym domu. Ma duży 10 hektarów kampingi. Co ciekawe, muszę wam powiedzieć, rano mówi, chodź zobacz Marek do kontenerów. Wódki pełne. Wódki, butelki pełne, whisky pełne, wyrzucone do kontenerów nawet z papierami. On musiał to sortować. A ja mówię, ty to bijesz i wylewasz. Ja mówię, to daj mi, bo ja wtedy do Norwegii jechałem, do Nordkap. Bo w Norwegii bardzo droga wódka jest i czy tam koniaki. <laughs> I stamtąd wziąłem. To znaczy, jak jedziesz tak daleko, to zawsze coś nowego widzisz, bo te kilometry same wskazują, że coś nowego. To jest też w Norwegii, to jest też w Polsce, nad morzem. W Norwegii, na Lofotach, na statku. To jest... A, nie, to ciekawe zdjęcie. To mi motor się zepsuł. To znaczy nie zepsuł się. Mówiłem do kolegi, że łańcuch już trzeba wymienić i zębatki. On powiedział, że nie. I to w Szwecji, ale to długa historia do opowiadania. Ale miałem szczęście, że mi tam naprawili. <clears throat> To jest właśnie tutaj z mieczem, gdzie to jest Stalingrad. Tu na tym zdjęciu będzie lepiej widać chyba jak... O, tu jest to, tu dokładnie ten najwyższy z tym mieczem pomnik jest na świecie.
Mhm.
I to też jest Stalingrad, na dzisiaj Wolgograd. To jest Maroko. Jak dziewczyny na poddaszu za 80 euro na miesiąc szyją dywany. To spotkałem w Maroko dziewczynę, która studiowała w Niemczech, po niemiecku rozmawiała. To jest akurat moja córka w młodszych latach. Tu ja polskie 20 zł. No a to wiadomo, Adam, poszukaj siebie.
<laughs> Stare czasy.
Tu jest Adam. Przyjechałem do Polski. To jest w Macedonii.
W Bydgoszczy na Starym Rynku jeszcze tutaj widać ratusz w tle.
No
No, też.
tutaj w Macedonii zostałem zaproszony na wesele. Też przypadkowo. No tutaj jest prawdziwa broń. W Polsce też na statku. To jest Maroko.
O, to są zdjęcia na Lofotach robione, to jest nad Morzem Polskim, tutaj gdzie przykładają ręce, jak to się mówi, te Międzyzdroje.
Międzyzdroje to są chyba.
No tutaj w śniegu trochę się pokąpałem. To mój dobry przyjaciel. Ten gość jest bardzo ciekawy, spotkałem go też w Danii. Miał umrzeć, Niemiec. Powiedział, że ma raka, wszyscy się odłączyli od niego. A on żył, w lesie spał, sobie dał radę. To są Pireneje. Tutaj kolega, który się zamieniliśmy za całą sztangę papierosów, bo on chciał Zamzon, taki co się skręca. I ja miałem Zamzon, bo paliłem. Bardzo się z tego cieszył, powiedział, że on powiesi to na ścianie. No moje wojsko, komandosi, to jest tu w Nordkap, to jest w Portugalii, to jest w Macedonii. Koledzy już też, przyjechałem tą broń, zaraz mi dali. To moje wojsko. To jest w Szwecji, w kościele. No akurat polski orzełek mi się urwał tutaj z koroną, ale drugą połówkę mam. Muszę wam pokazać, żebyście mówili, że nie. Nie ją przykleję. Także będzie funkcjonował. A ten orzełek kupiony jest oryginalny i prawdziwy. Ja kiedyś jeszcze na hali w Bydgoszczy były, a ci jeszcze tam coś brakuje. Ale ja go zrobię. On tu z koronami. Ja to przykleję. To jest też w Szwecji. To jest koło Moskwy w hotelu. No tutaj już mamy Norwegię, Lofoty, ryby. Tu jest Portugalia, jakby to powiedzieć, wymarłe miasto.
O, tu widać znowu motocykl cały załadowany.
To jest piasek, ale to już jest inny. To, tam był portugalski, a tu już jest, ten motor jest w Kazachstanie. Dlatego tutaj mam benzynę. 5 litrów, 2 litry, tu 2 litry.
A dlaczego miałeś w kanistrach?
No, było od Kazachstan.
No.
<clears throat> Tutaj wlewam, widać. Benzynę butelką już, bo już mi zabrakło. Tam te wszystkie wlałem. Bo jak tym objazdem jechałem 1500 km, to 500 później kilometrów na dół była Wista. Wista to znaczy się piasek. Sam piasek i nie było żadnej stacji benzynowej. I to już mi ci koledzy powiedzieli, że trzeba się zabezpieczyć, bo będę stał. To nawet była taka sytuacja, że jechał samochodem gościu i złoto mi dawał za pół litra benzyny, litr, bo nie miał. A 65 stopni ciepło było. Moja ręka tak była spalona, jak tutaj.
Ale gdzie tam, gdzie...
W Kazachstanie.
Ale na przykład jak jedziesz przez takie pustkowia, to gdzie śpisz? Bo to też ważne by było.
Nie śpisz, jedziesz.
Jedziesz?
I gdzie masz spać? Jedziesz.
No ale jeżeli już jesteś na przykład zmęczony, rozbijasz namiot na przykład i śpisz, czy nie? Czy...
Nie, nie śpisz, tam są gostynice. Gostynica to jest, można powiedzieć tak po rusku, gostynica to jest tak jakby bar. No tam już tam jak dalej koło Chin, to na takich małych siedzoniach i stoły też są takie, że nie ma krzeseł.
No i tam na przykład 10 ludzi, czy tam 15 śpi w jednym pokoju i tam kobiety i mężczyźni.
No.
Koniec części drugiej i zapraszamy na odcinek trzeci. Będzie interesujący.